Konferencja Ekoinnowacje w przemyśle spotkań właśnie dobiegła końca. Wiele ciekawych pomysłów, spostrzeżeń w ramach konferencji pojawiło się. Burzliwe dyskusje, ciekawe prezentacje produktów proekologicznych, bardzo atrakcyjny catering też miał wielu sympatyków.
Myślę, że bardzo dobrym przykładem jest właśnie to, co fundacja zrobiła tutaj dzisiaj, więc pokazała nam pewien standard wysoki, jak takie wydarzenia robić, a więc zarówno promować lokalne rozwiązania w zakresie żywności, wykorzystywać papier ekologiczny, promować wszelkiego rodzaju działania związane z ekobiurem, związane zarówno czy to z transportem, czy z ciekawymi rozwiązaniami dotyczącymi produktów odpadowych przez różne firmy.
My jako Zarząd Infrastruktury Komunalnej i Transportu w Krakowie cały czas zachęcamy do korzystania z komunikacji miejskiej, a pozostawienia sam, swoich samochodów w domach poprzez właśnie stosowanie przeróżnych priorytetów dla funkcjonowania komunikacji miejskiej. Nie bez znaczenia jest także system K M K Bike, który w tym roku, że tak powiem, zaczął się dość mocno rozwijać. W przyszłym roku planowane są nowe stacje, jak i nowe rowery, które będzie mógł każdy mieszkaniec Krakowa sobie wypożyczyć. Przy organizowaniu różnych imprez masowych także istnieje taka możliwość podstawienia dodatkowych tramwajów czy dodatkowych autobusów, które będą właśnie służyć albo jako dowóz uczestników tych imprez, albo odwóz do własnych domów.
Koncert bardzo dobrze wpisywał się w konferencję, przede wszystkim dlatego, że teksty, z których korzystamy i melodie są, że tak powiem, pochodzą, są bardzo blisko natury, bo zwykle to są jednak melodie i teksty, które powstały na wsi, przy chociażby roli, tak, czy przy takich pracach związanych z życiem codziennym bardzo bliskim natury, a niekoniecznie przetworzeniowym.
Kraków należy przede wszystkim postrzegać jako miasto budowane w sposób zrównoważony. Kraków jako miasto przyszłości to właśnie miasto, gdzie działania społeczne, gospodarcze, przestrzenne rozwijają się w taki sposób, aby nie naruszać systemu przyrodniczego, systemu o dużych wartościach środowiska. W Krakowie tak działamy i takie wydarzenia, jak są proponowane, czyli te zielone wydarzenia, wpisują się w tę strategię i w politykę miasta w stu procentach.